Cześć bracia i siostry. Słucham prawie, prawie codziennie Edwina i Sarę. I absolutnie bardzo jestem zadowolony z waszego kanału, z tego kanału, że dajecie ludziom bardzo dużo, bardzo dużo wsparcia. Można to porównać naprawdę można to porównać do terapii dla nas, dla braci i sióstr na całym świecie. Wasza działalność jest bardzo potrzebna, żeby jak najszybciej z tej destrukcyjnej organizacji podchodziło dużo, dużo ludzi. Odnosząc się do filmu o tym sportowcu, jak przypominam sobie 90. lata, kiedy ja miałem ten talent, który ten chłopak ma w tym filmie, który tutaj omawiacie. Jak bardzo zniszczyli mi życie sportowe, kariery sportowej, w jaki sposób oddziaływali psychologicznie na mnie, że nic z tego sportu nie będę miał, no właśnie, tylko kontuzję może i jeszcze najprawdopodobniej doping, wciągnę się w doping, a może i narkotyki, jakich oni używali wstrętnych metod w latach 90. na początku, kiedy zostałem ochrzczony, kiedy grali uczuciami, bo wiadomo, że w świecie też nie ma wspaniałych ludzi, w świecie sportu różnych ludzi spotykałem, natomiast grali tym młodym człowiekiem, że tutaj masz tylko prawdziwą przyjaźń, po czym tak się okazuje, że ta kurwa przyjaźń w momencie, kiedy zadaje pytania, trudne pytania, już zaczyna się robić problem. I dopiero po wielu, wielu latach, okazuje się, no tak, mi internet otworzył oczy tak naprawdę. Dopiero później wasz kanał, który bardzo lubię oglądać. Natomiast nadal jestem bratem, nadal jestem świadkiem. Tylko dlatego, że mam rodzinę. Tylko dlatego, że moja rodzina i nie chcę jej stracić, nie chcę kontaktu, natomiast muszę grać, muszę udawać od wielu, wielu lat.
Dlatego mam apel do obecnych świadków Jehowy i do ludzi, jak to oni mówią <laughs> o was, o tych brzydkich światusach, do ludzi, którzy nie są świadkami Jehowy. Po prostu, jeśli macie jakichkolwiek braci, jakichkolwiek świadków Jehowy w pracy lub na Facebooku, lub na Messengerach, bo czasami jest taka sytuacja, że jednak zawodowo, że świadkowie Jehowy mają ludzi ze świata w swoich kontaktach ze względów zawodowych lub jakichkolwiek innych, to odsyłajcie, udostępniajcie, dlatego że ja już nie mam dostępu do zboru. Od wielu, wielu lat nie mam dostępu do zboru, nie dam się im wykluczyć, nie dam się im zaszantażować, tylko zrobię to po swojemu. Natomiast nie mam już możliwości nagrywania, nie mam możliwości, dlatego że jakbym się pojawił, praktycznie oni mnie traktują, jestem w statusie jako osoba po prostu nieczynna, zimna, jak to oni określają, duchowo. Więc bardzo proszę o udostępnianie świadkom Jehowy, którzy są zainteresowani, którzy już dawno przejrzeli, ale mają taką samą sytuację jak ja. Boją się stracić rodzinę lub boją się też po prostu zostać odrzuconym przez najbliższych, matkę, ojca, kogokolwiek. Więc proszę, rozsyłajcie. Ja chcę zatrudnić obecnego świadka Jehowy do pracy. Udowodnić świadkom Jehowy, że jest życie, wspaniałe życie w świecie i z dobrymi ludźmi. Można sobie znaleźć naprawdę wspaniałych ludzi wokół siebie. Nie muszą ci światusy być tylko tymi złymi, że żaden szatan nas nie opęta, tylko w końcu jesteśmy wolnymi ludźmi. W końcu jesteśmy ludźmi, którzy decydują o swoim życiu, którzy używają mózgu. Jeśli coś mi nie pasuje, zadaję pytania, a nie na zasadzie, o jaki ty braciszko już słabiutki jesteś. Nie, koniec z tym wszystkim. Nie unikajcie. To są dobrzy ludzie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To są bardzo dobrzy ludzie. Natomiast są tak są zmanipulowani przez tą sektę z Ameryki, że praktycznie ciężko im jest, rozumiecie? To jest tak ciężki temat, żeby dotrzeć, więc nie uciekajcie na ulicach, zadawajcie im pytania, proszę. <clears throat> O to wszystko, co tutaj Sara i Edwin mówicie, bo ja nie mam na to czasu. Ja chcę udowodnić, że można być milionerem, że można wyjść z tej sekty w wieku 50 lat jak ja. I bardzo proszę o to, żeby wysyłać. Ja na pewno zrobię casting na taką osobę, która będzie i ze świata, która będzie pomagała mi jak to się mówi, przepraszam, tą organizację, Objawiać kłamstwa, jakie oni chodząc do was po domach, dzwoniąc, pisząc jakiekolwiek listy, czy na Messengerze wiadomości i tak dalej. Teraz wojna na Ukrainie. Oni to też będą wykorzystywać jeszcze bardziej, że to już jest król północy zaatakował króla południa. Anglosasi to król południa. W tej chwili z Ukrainą się sprzęża anglosaski świat, całe NATO i tak dalej. Oni to będą wykorzystywać. Proszę, nie uciekajcie od nich. Teraz już się otwierają, już czasy COVID-u mijają, oni już zaczynają chodzić, głosić, więc proszę, nie róbmy tego. Tak samo byli świadkowie Jehowy, uśmiechajcie się do nich, niech to oni się źle czują, oni sami do nas przyjdą. Zobaczą, że tak naprawdę nie szatan nas opętał, tylko to oni są o szatańsko. <laughs> Jeśli w taki sposób do ciebie mówią, to naprawdę oni są szatańską organizacją i opętani, ale nie wy, świadkowie Jehowy, nie wy, bracia, bo jesteście dobrymi ludźmi, tylko praktycznie zamknięte macie receptory, nie trafia do was nic, nic nie trafia do was, dlatego że miałem to samo. Niestety, mogę się po wielu latach przyznać, że byłem praktycznie tak manipulowany w taki sposób, że potrafiłem się pokłócić, więc i działało to jeszcze w drugą stronę. Jak ktoś mnie nazywał Jehowcem, to byłem jeszcze twardszy, tak? W imię tego, że będziesz poniżany, jak Chrystus powiedział. Więc to działa w drugą stronę. Nie nazywajcie ich Jehowitami, Jehowcami i tak dalej. Nazywajcie ich świadkami. A, bo ty jesteś świadkiem, to dużo lepiej działa. A w taki sposób możemy do nich docierać i pomagać im. Słuchajcie, w skali naszego kraju jest to ponad 200 tysięcy ludzi aktywnych, którzy co zebranie dają pieniądze w skali całej Polski. To są miliardy złotych, które idą do Stanów Zjednoczonych budować tych wszystkich skurczybyków, którzy w Warwick żyją sobie i piją sobie Johnny Walkery i tam Macallany i tak dalej za nasze pieniądze, za wasze pieniądze, bo już nie moje, bo od wielu, wielu lat. Więc proszę, otworzyliście mi, Saro i Edwin, oczy, że sens mają takie kanały, mimo że jest mało subskrybentów, bo uważam, że to powinno być jednym z takich społecznych dyskusji, które Polaków będą uświadamiały. I w momencie, oni sami już widzą, sami, ja jeszcze wiele lat temu, kiedy jeszcze głosiłem, ja już nas ludzie naprawdę nie słuchali, bo mają otwarte umysły i otwarte, mają dostęp do informacji. Natomiast problem jest tym, że <clears throat> oni są, no, według do świadka to powiedzą, że odstępczych, ty jesteś odstępcą, bo nie wiem, bo z Google korzystasz. A problem, a wy, ludzie ze świata, możecie, katolicy, protestanci, wy możecie z nimi rozmawiać i mówić, i udostępniać im takie filmy, że zaraz mówicie, że nie, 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 chcecie nas tylko nauczyć Biblii, studiować Biblii. Nie, strażnicę będziemy studiować, a nie Biblię. I wy, was nigdy nie oczernią od odstępców. Nie mogą tego zrobić, bo po prostu jesteście w innym świecie. Oni chcą, wy jesteście tymi owieczkami zagubionymi. Więc te owieczki zagubione mogą tylko pomóc świadkom Jehowy. Nie byli świadkowie Jehowy. Bo my dla nich jesteśmy po prostu diabłem <laughs> z rogami. Więc proszę o kontynuowanie was. Wspaniały, wspaniały kanał. Przekonaliście mnie, żebym został youtuberem i mimo, że się do tego absolutnie nie nadaję, ale nadaję się do tego, żeby zrobić z kilku ludzi fajnych, żeby im pokazać, jak fajnie można sobie życie ułożyć, nawet w wieku po 50, po 60, póki masz tylko siłę, możesz sobie naprawdę wierzyć. Bóg naprawdę, jeśli istnieje, to jest wyrozumiałą postacią, która wszystko ci wybaczy, bo zna nasze serduszka, wie, że my w życiu muchy nie skrzywdziliśmy. Wie o naszych słabościach, więc tyle razy, tysiące razy, ile ja się modliłem do Jehowy o pomoc i tak dalej. Nie, to ja sobie mogłem pomóc. Jehowa mi nigdy nie mógł pomóc w momencie, kiedy byłem w tej organizacji. Dopiero błogosławieństwo Jehowy, dobre pieniądze, dobre życie spadło na mnie w momencie, kiedy opuściłem tą cholerną organizację. Pozdrawiam.